W poprzednich czasach było tak, że mężczyzna, aby mógł być z kobietą, to najpierw musiał dostać pozwolenie od jej ojca, od jej braci, musiał się wykazać, musiał pokazać różne rzeczy, aby móc połączyć się z kobietą. I ten olbrzymi popęd seksualny powodował, że ci mężczyźni osiągali niesamowite rzeczy, tworzyli, robili po to, żeby zasłużyć na szacunek ojca, braci i żeby w końcu zostali dopuszczeni do tej kobiety. Tak było w czasach patriarchalnych. Teraz
No właśnie, tak było w czasach patriarchalnych i idąc tym sposobem myślenia, bo to jest sposób myślenia, w momencie, kiedy ten mężczyzna dostawał dostęp do tej kobiety, gnuśniał, ponieważ nakręcało go coś, co nie było prawdziwym uczuciem wartości. Czyli idąc dalej tym sposobem myślenia, no nie wolno dopuszczać mężczyzn do kobiet, bo wtedy tracą tą kreatywność, albo kobieta <laughs> musi być zimną suką, czyli zrobiłeś dzisiaj schody? Dobra, będzie seks. Nie zrobiłeś? Nie będzie seksu. No do czego to prowadzi? Dlatego chodzi o świadomość, co jest prawdziwą siłą kreacji. Tą prawdziwą siłą kreacji jest prawdziwe uczucie wartości. Nie to, co wymyślił pierwiastek męski, który mówi o poczuciu wartości i motywacji. Chodzi o prawdziwe uczucie wartości, czyli wibrowanie dla siebie atrakcyjnością, kiedy wyrażasz to, co chcesz wyrazić. Wtedy jest i partnerstwo, i prawdziwa wartość, i radość seksu, a nie te wszystkie gierki, które są uprawiane przez obie płcie. Żeby móc uświadomić sobie, co jest jedynym prawdziwym uczuciem wartości, potrzebujesz uświadomić sobie swoje uczucie. Zapraszam, każdy czwartek, 5:30.